Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście znowu Opera, przed wami kolejny odcinek z Nowhere Prophet. Nie mam za co w zasadzie zrekrutować nowych followersów, więc chociaż ja wiem, nie mam za co. No troszkę mam za co, ale to jest jaki kosior. Zniszcz wszystkich followersów z kosztem 5 lub mniej. Go wystawić w puste pole w szóstej turze. Tylko żeby to się zdarzyło. Gry są twoją pasją? Chciałbyś grać więcej? Nowe tytuły są za drogie? Przynajmniej na jeden z tych problemów mam lekarstwo. Gamivo! Gamivo to codziennie nowe promocje, najnowsze tytuły w niskich cenach, wiele sposobów płatności, tytuły na każdą platformę i zostanie kasy na nowy sprzęt, żeby to wszystko ogarnąć. Oszczędzanie nigdy nie było takie przyjemne. Nie trać czasu. Kupuj mądrze. Graj taniej z Gamivo. Nad tym się zastanawiam. Za 4, 4, 4 i plus 2 dla wszystkich, z którymi sąsiaduję. To też jest fajna karta. Tender's Hand. Ale nie mam, nie mam, nie wyczaruję. Dobra, zobaczmy, co jeszcze mogę dodać do talii. Co się daje, no to tam dodajemy. A to co? Aha, mogę się ich pozbyć w zamian za nadzieję, tak? Spoko, na razie mi tego nie potrzeba, więc w sumie to nie jest taki dobry pomysł. Kurczę, no brakuje mi jednego punktu, jednej baterii. Tylko że no nie mam co sprzedać. Po prostu fizycznie nie posiadam niczego, co mógłbym się pozbyć. No dobra, mówi się trudno. Opuść obozowisko. To jest Blue Devils. Enemies level 2 do 5. Pustynia. 2 do 7. Swamp. Bagna. Aha, ale tu będę musiał przejść dwa tereny. A tu będę musiał przejść jeden, ale długi. Dobra, no niech będzie jeden, ale długi. Może sobie jakoś damy radę. Uhu, kawałeczek. Teraz tak, dobrze zaplanować nasze działania, mieć jak najmniej walk po drodze. Na pewno nie idziemy dołem. Jak już to pójdziemy sobie jakoś tam górą. Tutaj market, no jakby to nic mi nie da.
Place to camp. Dobra, możemy pójść dołem na razie. Może starczy nam surowców. Blissful afternoon were interrupted by shrill warning whistle of an outrider directly next to the road where the glistering bodies of a roster swarm. Okej. Scavenge odzyska jakieś tam części. Niby unlikely, ale proszę bardzo. Kasa, kasa, kasa i rosters. Sniper. W końcu dałem się, co to jest sniper. Unit can attack even if it's non-front. O, proszę. Ok, accept, move on. Weźmy sobie, dodajmy ich do talii. Back. Trzeba trochę ryzykować. Czasami się wygrywa, no. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Fajtuj ta. No to fajtujmy. This unit fights a random enemy unit and suffers retaliation damage. Atakuje tak w ciemno. No dobra, ale to w piątej, w szóstej turze to zapomnij w ogóle. Zanim to się stanie, to... To żem wylosował. No dobra. Już pół biedy. Dalej. Ta Swarm oczywiście, dosłownie. Więcej was matka nie miała? Of course. Nie wszystko za zero. Teraz tak. Czy opłaca mi się? No dobra, opłaca mi się. Coś czuję, że ta przygoda skończy się dużo szybciej niż myślałem, że się skończy. Chociaż zakładałem, że to długo trwać nie będzie, to na razie wygląda mi, żeby to w ogóle nie będzie trwać. O. <laughs> Pójdę w to. I pójdę w to. Nie wiem, czy to dobrze wymyśliłem, ale zawsze ma tarczę, nie? A i tak oddaję. Mi zada 2, ale i tak. No, okej. Jakoś to tam. Dobra, mogę wystawić jego. Pójdę aż tak? Może to ma sens? No przeciwnik ma, no nie widzę stąd, 6 punktów życia. Chociaż tak, no. Jak zwykle, no. Twórcy gry po prostu są chyba fanami jakiegoś goblinoida w Magicu. Więc tylko swarm, swarm, swarm. Okej. Tu mam miasto, ale tu mogę sobie rozbić obóz i chyba sobie pójdę tam, gdzie mogę rozbić sobie obóz. Inspect. A, no właśnie, mogę sprzedać to i owo, bo po drodze też się zdarzyło, że parę śmieci mi się dropnęło. 52. Miecz. Scratch. Za 0,1 punkt obrażeń. Bye. Nie widzę problemu, może się przydać. Dobra. Rekrutuj. Jest tu coś fajnego, chociaż tu głównie bestie będą, nie? Bestie i bestiowaci. Nic specjalnego, jak widzę. Overwhelming and Rage. A weźmy sobie jakiegoś takiego kosiora. Jakiegoś coś takiego dużego, naprawdę dużego, że tam jak wystawiam, to przeciwnicy by się obesrali. Chociaż nie mam nic małego na pożarcie najpierw przeciwnikom, no ale to nic. Dobra, weźmy, idźmy tutaj, załóżmy obóz. Heal. Dobra, nice. Palace, explore the area. Stay for the dinner.
Jej, jeszcze się wpakowaliśmy w kabałę. Nice. Dobra, jakieś tam pierdolamento. Destroy. To raczej niekoniecznie. Może być. Pójdę w to i w to. 4 mana many? Jasne. Co to jest? When playing a convoy card, refill all your energy cells. A widzicie? <laughs> Przecież to jest... Dobra, no nieważne. Komedia. A, dobra. Deal one damage. Niekoniecznie, ale dobierz kartę. No spoko. Oczywiście. Zastanawiam się, czy ktokolwiek w tej grze w ogóle jakiegokolwiek patcha kiedykolwiek wydawał, czy może nie. Wydaje mi się, że raczej może nie. Nara. Taunt na ryj. W razie gdybyś coś tam wymyślił, proszę bardzo. Okej. Dobra, zmarnuję kartę, ale no trudno się mówi. 5-4. Atak. Hasty strike, 4 damage to target enemy unit or obstacle. You take retaliation damage. No, bo to musi być enemy. No to nic. Strategist. No 8-8. Na pewno. I tu jeszcze 8-8, 9-9. Oh, great balls of sadness. A co mogę wygrać?
5, 4, plus 1. No spoko, coś tam. Niewolnicy. Okej, 7, 7. Na koniec twojej tury. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Miecz, a tu Commander Sleeve. Odnów jeden punkt energii. When a card scrapped, regain one energy. Niekoniecznie. Starting Armor 3. Wolę kiedyś trafić na tego decoya. Myk. Spoko, dorzućmy ich sobie. Ja wiem, powinienem pewnie przemyśleć, jak powinna wyglądać ta talia i co tam dobrać i w ogóle, ale na razie w ogóle mam jakiś taki, <coughs> przepraszam, mam jakieś takie braki w talii. Zresztą powinienem może tam tych czerwonych gdzieś wycofać, czy coś tam, ale akurat tych kart, które mam tutaj, są czerwone. Równie dobrze mogłyby paść. Więc aż tak bardzo mi nie zależy. Inspect. Raczej na sprzedaż, chociaż share. Dobrze by było mieć trochę więcej nadziei niż mam. Leave camp. I teraz co dwie walki pod rząd? Zresztą, jakie mam wyjście? Myk travel. Fight. No to trzy walki pod rząd. Okej. W sumie nawet niezła ręka, jak na start. Nie mówię, że super ekstra, ale niezła ręka. Spoko, 4-3. Decoy. Jasne, to przeciwnikowi się może trafić. Mnie nie musi. I teraz tak. Ja się naprawdę muszę postarać, żeby się tu porozbijać trochę. When this unit deals damage to an enemy, stun that follower. Tylko że 1, 2.
Chyba wolę w tę stronę 4-4. Okej, 5-4. Za 1, spoko. No nie takie spoko, bo mało mam tych punktów życia, nie ukrywam. Dobra, kopnę tego w dupę. No to żem go kopnął tak, że uhuhu. Aż zagrzmiało. Bach. No dobra, no na co ja liczyłem? Leczenie? Dalej. A, no tak, nie mam taunta. No to jakby też nie pomyślałem. No, chyba mapa mnie trochę też myli. Game over. Okej. Jasne, statystyki w ogóle nie mają dla mnie znaczenia. Moi kochani, nie wiem jak dla was Nowhere Prophet, ale zakładam, że ta gra ma wielu fanów, bo patrząc po zagranicznym YouTubie, zagranicznym rynku w ogóle, po opiniach, jest na pewno fajna, ale nie dla gracza. Ciężko mnie określić casualowym graczem, nie? Bo gram w milion gier naraz, co zresztą widzicie na kanale, nie? Potrafię się przyssać do gry, potrafię się wciągnąć w grę. Szczególnie w karcianki, no ale Magic the Gathering chyba był pierwszą w ogóle jakąkolwiek karcianką, w jaką kiedykolwiek grałem. I nie ma co się dziwić, że grałem w nią dużo i namiętnie. Ale Eternal, w którego też, no bożeż ty mój, ile ja tłukłem, a chyba ze 2 lata, tak non-stop dzień w dzień tylko grałem praktycznie w Eternal i nagrywałem na kanał tylko, żeby aby coś gdzieś tam nagrać, bo zaraz wracam do Eternala. Według mnie ta gra ma kilka mankamentów. Znaczy, generalnie mechanika jest taka, żeby cisnąć cały czas w kółko, szczerze, bez sensu. Jeżeli wymyślamy taką mechanikę, która zmusza nas do tego, żebyśmy przechodzili grę raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, to raczej lepiej, żeby to zrobić tak jak w ostatniej operacji, którą wam nagrywałem. Już nie pamiętam, jak ona się nazywała. Syn, no nieważne. Pamiętacie taką gierkę, gdzie my byliśmy mistrzem lochu? Sin Slayers? Już nieważne. Tam byliśmy mistrzem gry, znaczy w ogóle władcą lochu i to przeciwnicy przychodzili do nas, my ustawialiśmy pułapki i tak dalej, i tak dalej. I to była najlepiej przemyślana według mnie gra tego typu, jaka do tej pory na rynku się w ogóle zapowiada. Ze względu na to, że po pierwsze, jeżeli wszystko zginęło nam w tym lochu, bo dajmy na to, że nasze potwory nawet na wysokim poziomie trafiły na takie taką trudność, w takie zdarzenie w trakcie rozgrywki, że po prostu umarły, zginęły w jakikolwiek sposób te wysokopoziomowe stworzenia i przegraliśmy grę, bo stawialiśmy na nie, czy w ogóle mieliśmy jakąś tam strategię, która nie wyszła, to i tak nasz bohater, czy tam nasz ten władca lochu, ten główny strażnik dostawał punkty doświadczenia. I wchodząc w kolejny raz w ten sam loch, w kolejną rozgrywkę, pozostawały nam pewne profity. I to jest genialne, ok? Bo dzięki temu gra nas nie odrzuca i za każdym razem przegrana nie jest traktowana jako o kurde, no przegrałem, no już i znowu, i trzeci, i czwarty raz, i piąty przegrałem. No nie. Za tym trzecim, czwartym i piątym razem, nawet jeżeli przegrałem, no to widzę, że mam jakieś postępy, gdzieś ruszam się do przodu. Tutaj tego nie ma. Druga bardzo ważna rzecz, która to nie jest zwiększenie poziomu trudności. Kiedyś sobie chyba o tym porozmawiamy tak w ogóle w ramach wideologa. Utrudnianie graczowi, chociaż ja o tym wspominałem kiedyś, utrudnianie graczowi gry to nie jest zwiększanie poziomu trudności. Utrudnianie gry to jest po prostu aspekt rozgrywki. Zwiększenie poziomu trudności wynika nie przez utrudnianie gry graczowi, tylko poprzez, czyli nie dokładanie mu kolejnych obstacles, przeszkód, tylko dokładanie przeciwnikom pewnych, i to nawet nie profitów, nie bonusów, tylko zwiększaniu ich statystyk, zwiększaniu na przykład wielkości mapy, tego typu rzeczy. Jest milion sposobów, żeby to zrobić. Natomiast nigdy nie powinno być tak, że pewne rzeczy w grze działają na gracza, natomiast nie działają na przeciwnika. No tak nie powinno być, nie? Szczególnie, że macie karty w ręce, które zadają wam obrażenia i przeciwnikowi, natomiast przeciwnik, oczywiście też mając takie karty, na przykład nie ma dla niego znaczenia, żeby, tak jak mówiłem o tych ranach, nie mają dla niego znaczenia rany, ich ilości, zabici sojusznicy i tak dalej, i tak dalej. No dla nas ma to pewne znaczenie, nie? Gra tym bardziej jest tak dla mnie personalnie zła, ze względu właśnie na to, że tracimy jakichś tam sojuszników, ludzi, nie? Ja nie jestem na to nastawiony, nie jestem ku temu przygotowany, niestety nie podoba mi się to. Nie lubię tego typu gier, gdzie muszę zmieniać cały czas swój roster, czyli swoją drużynę tylko przez to, że mi giną jacyś tam inni, bo ja się przyzwyczajam do nich, nie? Ja im nadaję sobie imiona czy coś tam, to ja się do nich przyzwyczajam. Ja lubię mieć drużynę, która po prostu nie ginie, jest tak hardkorowa, że nie jest w stanie zginąć, nie? Bo każda ma swoją historię, jak nie ma, to ja sobie dopiszę historię.
W ten sposób to działa, ale to może wynika z tego, że ja przez długie lata byłem mistrzem gry i jakoś tak bycie graczem jest taką trochę drugorzędną dla mnie formą rozrywki. Natomiast na pewno bycie mistrzem gry jest dla mnie takim głównym zadaniem, nie? Głównym celem. I z tego czerpię bardziej przyjemność. Więc wydaje mi się, że to są minusy tej rozgrywki, nie? Gra nie jest fair, jest sztucznie utrudniona, ale przede wszystkim nie jest fair. I nie ma... Ma syndrom powtarzalności, ale nie ma tego, co powinna mieć, by przyciągnąć gracza po tych właśnie 5 przegranych rozgrywkach, 6, 10. Nie wszyscy mają czas na poświęcenie grze, tak jak wielu ludzi czasu, żeby usiąść do gry, przegrać raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, nie wiem, mam cały dzień, czy jak nie, no to będę miał cały tydzień po te 2 godziny, czy coś w tym stylu. Nie, ja prawdopodobnie do Nowhere Prophet nie wrócę już nigdy, nie? Więc przez te 3 45-minutowe, no ten trzeci nie będzie 45-minutowy odcinek, ja aż tyle nie mam zamiaru paplać. Przez te 3 odcinki chciałbym zaznać jak najwięcej z gry i ona później może się robić już trudna, spoko. Ale to, że ja w ciągu 3 odcinków przegrałem 3 razy, no to i to chyba na najniższym poziomie trudności, jaki był. Oczywiście powiecie, że to o mnie źle świadczy. Na pewno, bo mi jest jakoś może ciężko się przestawić na jakąkolwiek inną karciankę niżeli na Magica, bo mój umysł, jeżeli krąży wokół jakiejś karcianki, to krąży wokół Magica. Natomiast jest wiele rzeczy, które wydają mi się niezbalansowane. Ale wiecie, to jest bardziej gra podobna do Hearthstone'a niż do Magica, ja w Hearthstone'ie sobie słabo radziłem, więc może z tego to wynika. Eternal jest bardziej podobny do Magica i w Eternalu radziłem sobie świetnie, natomiast no to jest jakie jest. Mnie to nie przeszkadza. To jest jedna z tych gier, w które po prostu zagrałem, od tego jest ta operacja, nie? Każda jedna. Żebyśmy sobie zobaczyli grę, wy zobaczycie gameplay, nie tylko 6 minut albo głowę gadającą i w tle gdzieś puszczony jakiś gameplay i człowieka mówiącego wam o tym, jo, to jest świetna gra i bo... Nie, macie te 3 razy po 4, najczęściej 3 razy po 45 minut czy 45 minut jednorazowo, czasami gra jest po prostu tak dobra, że albo wszystkie aspekty zostają wykazane w ciągu 45 minut, że z czystym sercem po moim nagraniu możecie ją kupić, wiecie, w co się pakujecie. Jakie są moje odczucia, chociaż to nie powinno mieć wpływu, tylko taki czysty sam gameplay.
Wydaje mi się, że ta gra, dopóki nie będzie kosztować, nie wiem, 20 zł, to jest nie warta w ogóle zakupu. W granicy tam tych 19,99 albo nie wiem, jak wam to ktoś da w jakimś prezencie czy cokolwiek, spoko. Natomiast ona jest niewarta zakupu. Stanowczo. I bardzo się cieszę, że mogłem wam to przekazać. Dajcie mi znać, co o niej myślicie w komentarzach oczywiście. Jeżeli będziecie chcieli z niej zobaczyć więcej, to przykro mi, ale no nie będzie takiej możliwości. Są takie gry po prostu. Mam nadzieję, że znajdą się ludzie, którym to pasuje. Takie tam gdzieś tam, czy przegrywanie, czy ten taki niezrównoważony poziom trudności. Bo dla mnie to by była gra chyba na lata, <laughs> jeżeli chciałbym ją rzeczywiście przejść i zaczerpnąć z niej jak najwięcej. Mam nadzieję, że gameplay sam z siebie, czy tam operacja podobała wam się na tyle, że zostaliście ze mną i przez te 25 minut paplania jeszcze jesteście w stanie wytrzymać. Póki co ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych operacjach, w kolejnych filmach na kanale. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już wkrótce. Hej, hej!